Siema, co tam, ludziska? Dzisiaj pokażę wam podstawy detailingu samochodowego. Niezależnie od tego, czy jesteście w tym nowi, czy po prostu chcecie podszlifować swoje umiejętności, jestem tu dla was. Na początek porozmawiajmy o niezbędnych narzędziach. Ściereczki z mikrofibry to absolutny must have. Są idealne do bezpiecznego czyszczenia i polerowania powierzchni bez zarysowań. Dalej, pędzelki detailingowe. Świetnie nadają się do trudno dostępnych miejsc, takich jak wnętrza felg, kratki wentylacyjne i szczeliny. Będziecie też potrzebować gąbek i aplikatorów. Są idealne do nakładania wosków, sealantów i innych produktów ochronnych. I oczywiście polerka. To klucz do usuwania rys i nadawania lakierowi idealnego połysku. Nie zapomnijcie o dobrym odkurzaczu samochodowym. Jest niezbędny do dokładnego czyszczenia wnętrza, w tym siedzeń i dywaników. Nie pomińmy wiader z separatorami brudu. Są one używane do mycia samochodu i zapobiegają przedostawaniu się brudu z powrotem na rękawice. I na koniec, ale nie mniej ważne, glinka detailingowa. Usuwa ona zanieczyszczenia z powierzchni lakieru, których nie widać gołym okiem. Teraz przejdźmy do produktów. Dobry szampon samochodowy jest specjalnie zaprojektowany, aby delikatnie czyścić samochód bez uszkadzania lakieru. Woski i sealanty są niezbędne do ochrony lakieru przed czynnikami atmosferycznymi i nadania mu ładnego połysku. Do okien potrzebujecie płynu do mycia szyb, który zapewni idealną widoczność bez smug. Nie zapomnijcie o środkach do czyszczenia opon i felg. Usuwają one brud i zanieczyszczenia, pozostawiając felgi lśniące i czyste. Środki do czyszczenia wnętrza są również ważne. Upewnijcie się, że są bezpieczne dla tapicerki, deski rozdzielczej i innych powierzchni wewnętrznych. A jeśli macie skórzane fotele, odżywki do skóry utrzymają je w dobrej kondycji, zapobiegając pękaniu i blaknięciu. Oto kilka szybkich wskazówek. Regularne czyszczenie i konserwacja są kluczem do utrzymania samochodu w doskonałym stanie. Zawsze testujcie nowe produkty na niewidocznym miejscu, aby upewnić się, że nie uszkodzą powierzchni. A podczas polerowania pamiętajcie o delikatnym dotyku, aby uniknąć uszkodzenia lakieru. No i to tyle, ludziska. To są podstawy detailingu samochodowego. Z odpowiednimi narzędziami i produktami możecie osiągnąć profesjonalne rezultaty na własnym podwórku. Dzięki za oglądanie i nie zapomnijcie zostawić łapki w górę, komentarza i subskrybować kanał, aby otrzymywać więcej porad i tutoriali samochodowych. Do zobaczenia w następnym filmie.